Efektywność nauczania zależy, jak już mówiliśmy, od nastawienia do nauki, czyli od motywacji. Jeśli jestem przekonana, że coś mi jest niepotrzebne, to mój mózg tego nie przyjmuje. Znamy to wszyscy, mamy przeczytać jakiś tekst, wiemy, że musimy, zaczynamy czytać i po paru linijkach czuję, już myślimy o czym innym. Mówimy sobie, człowieku, skup się, tak? Jeszcze raz zaczynamy czytać i znowu widzimy, że jest to samo. My chcemy, ale nasz mózg nie chce. Dlaczego? Bo tak naprawdę my jesteśmy przekonani, że to jest nam do niczego niepotrzebne, tyle że są jakieś inne powody zewnętrzne, które nas do tego zmuszają. Innym czynnikiem jest czas. Z najnowszych badań wynika na przykład, że minimum zajmowania, minimum kontaktu z językiem obcym, które zapewnia możliwość nauczenia się języka obcego, to 4 godziny w tygodniu. Poniżej 4 godzin naturalny proces zapominania jest wolniejszy niż proces uczenia się. Czyli mając godzinę w tygodniu języka obcego, to jest w zasadzie prosta droga do demotywowania, prawda? Nie można skutecznie demotywować, niż uczyć tak, żeby ten mózg nie miał szans się nauczyć. Również przy 2 godzinach bardzo problematyczne. Musielibyśmy takie podania dawać, żeby te dodatkowe 2 godziny jeszcze były. Wiadomo, chodzi się na korepetycje, szkoły popołudniowe i ogólnie dodany czas powoduje, że możemy się języka nauczyć. Także z badań nad mózgiem płynie taki wniosek, jeśli chcemy uczyć języków obcych rzeczywiście, to w szkołach musimy na to poświęcić minimum 3 godziny w tygodniu i wtedy ta dodatkowa praca własna może spowodować, że ilość czasu będzie wystarczająca dla mózgu. Kolejny czynnik, głębokość przetwarzania informacji. Jeśli będziemy tylko receptywnie i reproduktywnie podchodzić do wiedzy, to również zapamiętywanie jest bardzo utrudnione. A wiemy, jak często w szkole polega wszystko tylko na czystej reprodukcji. Tak? Nauczyciel podaje, bo mało czasu. Ja wiem, czemu nauczyciele tak robią. To nie jest tylko problem naszej polskiej szkoły, tak? Tak przeładowane programy, że w zasadzie wystarczy czasu na to, żeby to opowiedzieć, a uczniowie mają się tego nauczyć. Jest to najmniej efektywny sposób uczenia się. Materiału powinno się podać tylko tyle, ile możemy przetworzyć. Zaraz do hipokampa dotrę, bo całość w hipokampie najpierw się dokonuje. Głębokość przetwarzania informacji, a zeszyty ćwiczeń i robienie ściąg. Co jest lepsze, ściągi czy zeszyty ćwiczeń? Ściągi. Dla mózgu ewidentnie dużo lepsze. Musimy wiedzy nadać określoną strukturę, musimy się zastanowić, ile podgrup, co ważniejsze, co podkreślić. Przetwarzamy najgłębiej jak można materiał. Jeśli szkoła chciałaby dobrze przygotowywać uczniów do zdawania egzaminów i stosowania wiedzy, czyli traktować wiedzę jako pochodną zdolności jej zastosowania, to powinna uczyć robienia ściąg. Natomiast zeszyty ćwiczeń ograniczają aktywność ucznia do minimum.
Autorzy zeszytów ćwiczeń robią wszystko to, co powinni robić uczniowie, żeby się efektywnie uczyć. Tu są oczywiście duże interesy, prawda, bo to są duże pieniądze. Zeszyty ćwiczeń trzeba kupić co roku, nawet jeśli to jest ten sam podręcznik. Wobec tego opór jest oczywiście ogromny. Jeśli bym miała jedną rzecz podać, którą można by łatwo zrobić, żeby zwiększyć głębokość przetwarzania informacji, a więc efektywność nauczania, zrezygnować z zeszytów ćwiczeń, robić własne notatki, ściągi i tym podobne. Czyli samemu strukturyzować wiedzę. Neuroplastyczność. Czym jest neuroplastyczność mózgu? Wszystko, co robimy, a szczególnie to, czemu poświęcamy dużo czasu, pozostawia w naszym mózgu ślad w postaci odpowiedniej sieci neuronalnej. Im więcej się czymś zajmujemy, tym bardziej określone areały mózgowe zostają rozbudowane. I mózgi niesamowicie szybko się do tego adaptują. Nie będzie dzisiaj czasu, żebym w szczegóły weszła, ale na przykład mózgi dzisiejszej młodzieży, czyli osób określanych jako digital natives, tak, które wychowały się już z komputerami, z iPhone'ami, iPodami, tymi wszystkimi gadżetami digitalnymi, są zupełnie przesada. Mocno różnią się od mózgów osób, które miały socjalizację, w której były inne dzieci, zabawa klockami, lepienie babek z piasku i tym podobne rzeczy. Tak samo inny przykład na neuroplastyczność mózgu. Nauka pisania. Jak myślicie Państwo, czy jest różnica dla mózgu, czy uczymy się pisać ręką, czy uczymy się pisać na klawiaturze komputera? Olbrzymia. Jeśli ktoś sobie teraz potraficie przywołać w wyobraźni obraz takiego siedmiolatka czy sześciolatka, który uczy się pisać. My piszemy ręką, my potrafimy siedzieć i rozmawiać z kimś i zapisywać. Taki mały człowiek pisze całym ciałem. Leży na tym zeszycie, wysunie język, mamroczy sobie te litery pod nosem, tak? Całym ciałem się do tego pisma ustawia. To wszystko ma głęboki sens. W mózgu powstaje psychomotoryka, ruch ręką, słyszy głoski, które sam mówi, oczy widzą, wobec tego struktura sieci neuronalnej jest rozbudowana. Jeśli klika palcem odpowiedni klawisz, to możemy sobie wyobrazić, że skoro wszystko, co robimy, ma wpływ, ma odbicie w sieci neuronalnej, to odbicie tego śladu od kliknięcia jest 1000 razy mniejsze. To teraz mówię z głowy, <laughs> tego nie mierzone. Jest wielokrotnie mniejsze. Okazuje się, że osoby, które uczyły się pisać ręką, inaczej czytają niż osoby, które uczyły się pisać na klawiaturze komputera. Małym dzieciom nie trzeba kupować komputerów, im trzeba dać po prostu plastelinę, tak? I to najlepiej im rozwija wszelkie zmysły, bo wiadomo, że tu mamy najwięcej receptorów czuciowych i to powoduje najlepszą stymulację mózgu.
Kiedy powstają nowe połączenia neuronalne? Wtedy, kiedy podejmujemy próby zrobienia czegoś, czego jeszcze nie umiemy. Wkładamy łyżwy i staramy się utrzymać na tym lodzie. Zaczynamy mówić w języku obcym. Są nauczyciele, którzy mówią: nie, nie, ja jeszcze nie mogę na lekcji mówić z moimi, rozmawiać w języku obcym po angielsku czy po niemiecku z moimi uczniami, bo oni jeszcze nie mówią <clears throat> po angielsku. To tak jakby mama powiedziała do Jasia: Jasiu, dopóki się nie nauczysz pływać, to do wody nie wejdziesz. Siedzi biedak na brzegu i czeka, aż pływanie do niego przyjdzie. Inni w tym czasie weszli do wody, zaczęli pływać, zaczęli ruszać rękami, nogami. W mózgu automatycznie, szybko tworzą się odpowiednie połączenia i w pewnym momencie człowiek czuje, że na tej wodzie się utrzymuje i po prostu umie pływać. Czyli tylko i wyłącznie poprzez podejmowanie prób. Jeśli w szkole dzieci mają takie nastawienie, że kiedy na przykład są krytycznie postrzegane i oceniane i nabierają przekonania, ja nie umiem matematyki, ja jestem złym matematykiem, ja nie umiem śpiewać, ja nie umiem tańczyć, ja nie umiem dobrze pisać. To znaczy nie będą podejmować prób nawet, tak? Wobec zadania, które dostają, siedzą i mówią, a to jest zadanie z matematyki, ja jestem bardzo słabym matematykiem. I w ogóle nie podejmują tych prób, czyli nie będzie procesu uczenia się. Jeśli nauczyciel przekazuje uczniowi komunikat, ty jesteś, szczególnie na początku kariery szkolnej, kiedy nie mamy dystansu do cudzych opinii, ty jesteś z czegoś słaby, ty jesteś zły, tak? To ja tę opinię przyjmuję jako obiektywną rzecz. Czyli nie można dziecku bardziej kariery szkolnej zepsuć, niż poprzez takie etykietki, w czym jesteśmy słabi. Z punktu widzenia szkoły najważniejsze jest pytanie, co wspomaga, a co hamuje proces uczenia się. I bym teraz chciała po kolei to trochę wyjaśnić. Uczeń może być traktowany jako twórca, jako badacz, jako odkrywca i eksperymentator, albo jako odbiorca i odtwórca. Ctrl copy, Ctrl V. Ja podałam, ty się naucz i powiedz. Reprodukcja jest nudna. Nuda jest dziś największym problemem naszej szkoły. Ludzie, którzy się nudzą, robią same złe rzeczy. Jeśli uczniowie w szkole zachowują się nie tak jak trzeba, to znaczy, że najprawdopodobniej się nudzą, a to znaczy, że cały proces uczenia zorganizowaliśmy źle. Możemy oczywiście mówić, że to jest wina uczniów, ale to nie poprawi sytuacji. Poprawić sytuację może tylko druga strona. Nauczyciele też nie można tak łatwo tego wszystkiego na nauczycieli zrzucać, bo to jest cały system i nauczyciele są też jakimiś tam trybikami w tej całej maszynerii. Mają program, oczekuje się, że będą mieli odpowiednie wyniki. Teraz wiemy, Jak bardzo liczą się wyniki, prawda? Szkoła jak Bundesliga, liczy się tylko wynik z punktu widzenia <laughs> dyrektora. I tak postrzegamy w tej chwili edukację. Wobec tego to nie jest tylko naprawa szkół, to nie jest tylko, nie leży tylko w możliwościach czy w gestii nauczycieli. Trzeba by naprawdę przemodelować cały system, który byłby nastawiony na to, żeby nauka była przyjemnością. Bo tak, dobrze zorganizowana nauka jest przyjemna, pobudza ośrodki nagrody i prowadzi do wydzielania dopaminy, dokładnie. Wpływ różnych rodzajów aktywności na układ limbiczny. Układ limbiczny, który ma mnóstwo różnych funkcji, odpowiada również za zapamiętywanie. I co powoduje, że pewne rzeczy zapamiętujemy lepiej? Jeśli ja do Państwa przyjdę i powiem, to jest tak, tak i tak, albo nauczyciel przyjdzie do szkoły i powie, to jest tak, tak i tak, rośliny się odżywiają w taki sposób, wymieni to wszystko i teraz się tego naucz, to to jest oczywiście nudne i słabo pobudza mózg. Natomiast jeśli nauczyciel powie, popatrzcie na drzewo za oknem, my nie widzimy, bo mamy zasłonięte okna, ale jakieś drzewa tam pewnie stoją. Jakie wysokie może być to drzewo? No dzieciaki zaczynają zgadywać, jakie wysokie może być drzewo. A chcemy mówić o odżywianiu roślin. I nauczyciel zadaje pytanie, no zastanówcie się, jak drzewo to robi, że wszystkie substancje odżywcze, których potrzebuje, transportuje z samego dołu, na przykład 40-metrowe drzewo czy 20-metrowe, do samego wierzchołka, do każdego listka. Jak to się dzieje? Bez windy, bez prądu, bez tego wszystkiego, czym my dysponujemy. I dzieci zaczynają, włączamy im myślenie, tak? Zaczynają spekulować, zaczynają się zastanawiać. No albo wpadną na prawdziwe rozwiązania, albo nie, najprawdopodobniej nie, ale nie o to chodzi, żeby udzieliły poprawnej odpowiedzi. Chodzi o to, żeby nastawienie zaciekawienia w nich spowodować, czyli coś, co wymaga wyjaśnienia, jest zawsze bardziej poruszające niż to, że to wygląda, że jest tak i tak, a teraz się trzeba tylko tego nauczyć. Oczekiwanie na odpowiedź nauczyciela, kiedy już rozbudził ciekawość, tak, dzieciaczki siedzą i mówią, no to jak to drzewo to robi? Jak to jest rzeczywiście, bo to jest fascynujące. Biologia i w ogóle otaczający nas świat jest tak fascynujący, że naprawdę trudno zachować jakąś taką neutralną postawę wobec tych cudów natury. A jak jest uczona biologia? Duża ilość faktów, których trzeba się wyuczyć na pamięć. Czy coś z tej fascynacji na tych stronach podręczników do biologii jest? Ja nie spotkałam, chociaż ostatnio przeglądałam. Czyli musimy sobie zadać pytanie, czy chcemy uczniów uczyć rozwiązywania problemów, czy reprodukowania, reprodukcji wiedzy. Z badań nad mózgiem wynika, że powodem niskiej efektywności nauczania nie jest to, że materiał jest zbyt trudny, tylko to, że jest zbyt nudny. Jest podany w sposób, który nie pobudza mózgu.